Wyspy Księcia Edwarda.
Wow, man, that was unbelievable.
Niesamowite.
I was trying to maneuver my bait around the grass and it bit me.
Próbowałem nałożyć przynętę, ale był mądrzejszy.
He ate that bait and went under the boat.
Wpłynął pod łódź.
We lost a lot of line while we were dealing with that.
Straciliśmy sporo żyłki.
Neil, I would like to turn towards him a little bit more.
Neil, zwróć się w jego kierunku.
That's it, just like that.
Tak ma być. Chcę w ten sposób zwijać linkę.
This is what I want to be able to do, is pick up line like this. Right now I'm working on trying to pick up some line.
Zwiększyłem napięcie.
I've got probably fifty pounds of drag on it.
Wykorzystujemy łódź na tyle, na ile się da.
So we use the boat as much as we can.
Gdy odzyskam trochę linki, pozwolę rybie ciągnąć.
Once I get a little bit more line on the reel, we're gonna let the fish pull on the drag again and really work hard against the drag.
Tak ją zmęczymy.
That's how we're gonna tire this fish out.
Wędkarz może napinać żyłkę, żeby zmęczyć silną rybę. Wiem, że walczę z olbrzymem, gdy napinam żyłkę, a mimo to ledwie mogę utrzymać kij w rękach. Walka trwa.
Let the reel do what it's designed to do.
Niech kołowrotek robi swoje.
This is a good fight right here, man.
To dobra walka.
Can't even get the reel turned.
Muszę cały czas kręcić.
Let's let her pull on this.
Niech ciągnie.
Just let her pull. Rachel.
Hold on.
Czekaj.
Hold on, hold on.
Look at this fish go. Look at this.
Patrz, jaka cudna.
We got really close to that fish. We were straight up and down, and she didn't like that at all.
Jesteśmy bardzo blisko.
That's like a Mack truck driving away right now.
Nie podoba jej się to.
Anytime you're fishing giants, it's a battle of stamina and will.
Ciągnie nas jak ciężarówka. Łowienie dużych ryb wymaga ogromnej wytrzymałości i hartu ducha.
You know who's got a lot of will? Is this bluefin tuna.
Zobaczcie, jak uparte są tuńczyki.
Look at this.
To budzi szacunek.
Respect, fish, respect.
Man against beast or fish against beast?
Człowiek kontra bestia czy ryba kontra bestia?
This is bluefin tuna against Kodiak right here.
Tuńczyk kontra niedźwiedź.
Good work, Neil.
Dobra robota, Neil.
I'm picking up line.
Odrobinę się uspokoił.
This fish is clearly still in control.
Ale to ryba nadal panuje nad sytuacją.
I mean, I know these are giants and it's not an easy deal, but she hasn't given up.
Tuńczyki są ogromne i silne i prędko się nie poddają.
All right, we're getting close to the fish.
Zbliżmy się.
Go ahead, slow down. It's less than a hundred yards from us, I know that.
Zwolnij. Niecałe sto metrów.
But this fish is still swimming so strong, it's unbelievable.
Tuńczyk wciąż jest bardzo blisko.
He's still heading away from us all the time.
Oddala się. Tuńczyk jest silny i wytrzymały. Jego ciało to w trzech czwartych mięśnie, a we krwi ma dużo hemoglobiny i mioglobiny. Więcej tlenu wzmacnia mięśnie i daje ogromną przewagę.
Tuńczyk ze wszystkich sił stara się oddalić. Jeśli uda mi się skłonić go do zawrócenia, pokonam go.
Come on. Turn, baby. That's it right there.
Obracaj się.
Oh.
Okay, she's going up.
Got the fish turned.
That's the way you
That's the
Udało się, obrócił
want it, yeah.
first time that's happened right
się. Po
That's right, yeah.
there.
raz pierwszy.
Definitely got her moved. Come ahead.
Do przodu.
Okay, we're hauling good in now, eh?
Jest dobrze.
This is definitely the end game.
Decydujące starcie.
This is where I can really
Mogę przycisnąć rybę i dać czadu.
put some heat on this fish and go to town. You know, this fish is tired.
Jest zmęczona.
This is where it happens.
To ważny moment.
There's the leader.
Yeah, here we go. Okay, twenty, thirty feet down at the very most.
Najwyżej sześć do dziewięciu metrów.
Oh my God. Look at that.
Spójrzcie.
That's a giant.
Gigant.
We're, we're gonna get her. We're gonna get her, boys.
Wyciągniemy, miał pójść w drugą stronę.
Jeez, I wish the boat was the other way.
Chcesz to powtórzyć?
You wanna let go of him and do it again?
No.
Nie.
I mean, right now we're blowing on top of that fish the whole time.
Neil.
Ciągle jest pod nami.
You wanna let go of the fish and I'll fight it?
Puść, ja powalczę.
Okay.
Let go of the fish. Hold on, let, let, let's let that fish sit for me.
Co się stało?
Fuck, fuck, fuck. Jesus.
Should have never let that fish go.
Nie należało puszczać.
I, I said let him go, so it's not your problem.
Ja prosiłem, więc to nie twoja wina.
God damn it, eh? Got it second wind.